Pilne z Izraela. Archeolodzy odkryli pod ziemią najstarszy dowód istnienia pierwszych wyznawców Chrystusa.
Megiddo, nazwa, która odbija się echem proroctwa, to samo miejsce, które Biblia nazywa Armagedonem, gdzie dobro i zło zetrą się pewnego dnia po raz ostatni. I właśnie tam, w tej ziemi, archeolodzy odkryli coś niesamowitego. Mozaikę sprzed prawie 1800 lat ze słowami, które wstrzymały historię: dla Boga Jezusa Chrystusa. Dużo, dużo wcześniej niż Konstantyn, przed soborami czy wyznaniami wiary. To nie była tylko sztuka, to było oświadczenie, że Jezus nie był tylko człowiekiem, On był Bogiem. Zatem co to znaczy? Że tak śmiałe wyznanie leżało pogrzebane w tym samym miejscu, w którym ma się rozegrać ostatnia wielka bitwa ziemi. Chodźcie z nami teraz, pod powierzchnię czasu, do miejsca, gdzie wiara została wykuta w kamieniu. Odkrycie pod więzieniem, mozaika. Więzienie w Megiddo, o którym czas zapomniał. To miejsce stworzone dla kontroli, porządku, rutyny, betonowe ściany, stalowe drzwi, miejsce, które więzi ludzi. Ale w 2004 roku wydarzyło się coś podczas projektu budowlanego, czego nikt się nie spodziewał. Ekipy przygotowywały się do rozbudowy więzienia, po prostu kładąc fundamenty. Ale w Izraelu, zanim zaczniesz kopać, musisz sprawdzić. Nigdy nie wiesz, jaka historia może czekać pod spodem. Przybyli więc archeolodzy, po prostu wykonując swoją pracę, spodziewając się może jakiejś ceramiki z czasów rzymskich, może resztek starożytnej drogi czy budynku. Ale gdy usuwali warstwy ubitej ziemi, zaczęło pojawiać się coś niezwykłego. Małe kawałki płytek ułożone w przemyślane linie, a potem zakrzywienie mozaiki. To nie była zwykła dekoracja podłogi, nie była częścią rzymskiej łaźni czy publicznego dziedzińca. To było coś innego. To było święte. Odkryli ukrytą chrześcijańską przestrzeń kultu. Małą, cichą, zapomnianą pod wiekami ziemi. Bez wielkich ścian, bez kolumn, bez ołtarza, tylko podłoga. Ale opowiadała historię. Historię pierwszych wierzących, którzy zbierali się w tajemnicy, na długo przed tym, zanim chrześcijaństwo stało się legalne. Miejsce, gdzie się modlili, wspominali Jezusa i może nawet szeptali hymny, bojąc się, że zostaną złapani, ale nie chcąc milczeć. I jest coś, co czyni to jeszcze bardziej niezwykłym. Ludzie, którzy pomogli wydobyć na światło dzienne tę starożytną salę, nie byli tylko archeologami. Do pomocy w wykopaliskach sprowadzono ponad 60 osadzonych z pobliskich więzień. Ci mężczyźni, wielu odbywających kary za poważne przestępstwa, stali się częścią czegoś świętego. Pracowali u boku profesjonalistów, ostrożnie odsłaniając stulecia, odkrywając jedno z najstarszych miejsc kultu chrześcijańskiego, jakie kiedykolwiek znaleziono. Przez 4 lata kopali kawałek po kawałku, dzień po dniu. Pomimo wszystko Ich komplikacji, bezpieczeństwa, harmonogramu, pogody kontynuowali. Powoli odsłonili mozaikę, która była ukryta przez prawie 1800 lat, a miejsce, w którym ją znaleziono, Megiddo. To imię może wydawać się znajome, ponieważ w Księdze Objawienia w rozdziale 16 jest również nazywane Armagedonem, miejscem ostatecznej bitwy między dobrem a złem, miejscem, gdzie pewnego dnia mają zderzyć się niebo i ziemia. Więc wyobraźcie to sobie, potężne wyznanie wiary pogrzebane w tym samym miejscu, które Pismo Święte wskazuje jako arenę ostatniego wielkiego konfliktu duchowego na świecie. Czy to był tylko przypadek? A może czekało na właściwy moment, by znów zostać zobaczonym? A potem w samym sercu tej mozaikowej podłogi znaleźli najbardziej zaskakującą część ze wszystkich – słowa. Przesłanie zachowane w kamieniu, przemawiające przez wieki, inskrypcja dla Boga Jezusa Chrystusa. W 1010 wśród kształtów i wzorów starożytnej podłogi odkryto trzy greckie inskrypcje, ale jedna z nich się wyróżniała. Jedna linia, tylko kilka słów, ale niosły one ciężar całego systemu wierzeń. Brzmiała: Miłośnik Boga, Akipus, ofiarował stół dla Boga Jezusa Chrystusa jako pamiątkę. Właśnie tak, cicha, ale wyraźna deklaracja sprzed prawie 1800 lat. Bez dyskusji, bez wahania. Jezus nie był tylko wielkim człowiekiem czy prorokiem. Został nazwany Bogiem. I to nie zostało napisane w czasach wygody czy bezpieczeństwa. Zostało to wyryte w okresie, gdy bycie chrześcijaninem mogło prowadzić do więzienia lub gorzej. Mimo to ktoś, najprawdopodobniej kobieta o imieniu Aptus, złożył ten dar i zrobił to z odwagą. Stół, który ofiarowała, zdaniem uczonych, był stołem eucharystycznym, miejscem, gdzie pierwsza wspólnota chrześcijańska dzieliła się komunią, tym świętym posiłkiem, upamiętniając ostatnią wieczerzę. To nie było tylko spotkanie towarzyskie, to była adoracja, a Jezus nie był tam tylko honorowany, on był czczony. To właśnie sprawia, że jest to tak potężne. Przez lata ludzie argumentowali, że idea boskości Jezusa pojawiła się znacznie później. Niektórzy mówią, że dopiero na soborze w Nicei w 325 roku po Chrystusie, ale ta podłoga, ta inskrypcja opowiada inną historię. Pokazuje nam, że wiara w Jezusa jako Boga była już głęboko zakorzeniona w sercach jego naśladowców niemal 100 lat wcześniej. Nie została narzucona przez politykę, nie została zbudowana przez cesarzy. Pochodziła od ludzi, od osób takich jak Aceptus, które wiedziały, kim jest Jezus i nie bały się tego powiedzieć. I pomyślcie tylko, ile odwagi wymagało wyrycie tych słów. Żadnej ochrony, żadnego kościoła, żadnego statusu prawnego. Tylko wiara i decyzja, by pozostawić coś, co ich przeżyj.
I w jakiś sposób to się udało. Kiedy patrzymy teraz na tę inskrypcję, trudno nie poczuć się poruszonym. To nie jest tylko historia, to jest bicie serca zamrożone w kamieniu, a kiedy czytasz te słowa, coś porusza się w tobie. Niemal słyszysz, jak pierwsi wierzący modlą się w tej przestrzeni. Ciche głosy, drżące dłonie, ale niezachwiane serca. I być może dlatego to przemawia do nas nawet dzisiaj. Objawienie, rozdział 5, werset 13, ma luje obraz nieba. Każde stworzenie wznoszące głos w uwielbieniu tego, który siedzi na tronie i baranka. Ale właśnie tutaj, na mozaikowej podłodze w Megiddo, widzimy to uwielbienie, które działo się już cicho, wiernie, na długo, zanim świat był gotów to zrozumieć. To tak, jakby niebo i ziemia już śpiewały w harmonii. Teologia i kamień, symbolika ryby. Kiedy archeolodzy w końcu się odsunęli i mieli pełny widok na tę mozaikową podłogę, był tam jeden szczegół mały, prawie łatwy do przeoczenia, który niósł ze sobą cały świat znaczenia. Był to kształt ryby. Dla nas, współczesnych, może wydawać się to dekoracyjnym akcentem, a może nawet tylko nawiązaniem do kultury rybackiej regionu. Ale dla pierwszych chrześcijan ryba była czymś więcej, znacznie więcej. Po grecku słowo oznaczające rybę to ichtus, ale te litery nie tylko literowały słowo, tworzyły akronim. Każda litera reprezentowała frazę Jezus Christos Theos Soter, co oznacza Jezus Chrystus, Syn Boży, Zbawiciel. Było to ciche wyznanie wiary używane w czasach, gdy jawne deklaracje mogły prowadzić do więzienia lub gorzej. W tych wczesnych latach wierzący często musieli być ostrożni. Publiczne identyfikowanie się jako naśladowca Jezusa było nie tylko niepopularne, było niebezpieczne. Zatem zamiast swobodnie mówić, używali symboli. Prosta ryba narysowana na piasku, znak na ścianie. Wystarczyłoby powiedzieć: jestem jednym z Jego, nie jesteś sam. Ale w Megiddo poszli o krok dalej. Nie tylko przypadkowo narysowali rybę, wmurowali ją w kamień, w samą podłogę swojej przestrzeni kultu. Nieukryte, niesubtelne, po prostu tam, gdzie każdy wchodzący mógł to zobaczyć. Ten rodzaj odwagi mówi wiele o tej społeczności. Nie tylko przeżywali, byli zakorzenieni, odważni, głęboko pewni tego, kim są i kogo czczą. A ryba nie tylko oniosła sekretne znaczenie, była również bogata w kontekst pisma. Jezus powiedział do Piotra i Andrzeja: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. To wezwanie nie zostało zapomniane. Ci pierwsi chrześcijanie widzieli siebie jako część tej samej misji, dzieląc się przesłaniem, przyciągając innych. I jest coś jeszcze. Cud rozmnożenia chleba i ryb, nakarmienie 5000, To było coś więcej niż głód. Chodziło o tego, który zaopatruje, który mnoży to, co ofiarujemy, który zamienia to, co mamy, w więcej niż wystarczającą ilość. Dla nich ryba była przypomnieniem boskiego zaopatrzenia, Boga, który widział, dbał i działał. Więc kiedy widzisz ten obraz umieszczony obok inskrypcji dla Boga Jezusa Chrystusa, zaczynasz czuć ciężar tego, w co wierzyli. Nie tylko czcili nauczyciela, głoszono Syna Bożego, ich Zbawiciela, cicho, z szacunkiem, trwale, a wszystko to w kształcie ryby. Wczesne, chrześcijańskie nabożeństwo przed Konstantynem. Teraz wyobraźmy sobie, jak musiało wyglądać wejście do tej przestrzeni modlitewnej w III wieku. Żadnych marmurowych kolumn, żadnych witraży, tylko kamienne ściany, mozaikowa podłoga i cicha obecność ludzi, którzy zebrali się z jednego powodu, by oddać cześć. To nie był publiczny budynek kościelny, nie był usankcjonowany przez państwo. Prawdopodobnie był to część czyjegoś domu lub dziedziniec przystosowany do celów sakralnych. Był skromny, ale wystarczający. W tej sali wierzący gromadzili się, by dzielić się Eucharystią. Wspominali Jezusa, łamali chleb, modlili się. I robili to wiedząc, że ich spotkania były nie tylko niezgodne z kulturą, były nielegalne. Mimo to przychodzili, a to mówi nam coś głębokiego o ich wierze. Nie było to coś, co robili, bo było łatwe. Nie było to coś, co biernie odziedziczyli. Było to coś, dlaczego byli gotowi zaryzykować wszystko. A to, co znajdujemy w tej przestrzeni, na tej podłodze, w tej inskrypcji, to teologia, która jest daleka od niepewności. Ci pierwsi chrześcijanie nie zastanawiali się, w co wierzą. Oni już to rozstrzygnęli. Jezus był Bogiem, był Zbawicielem, był jedynym godnym uwielbienia. To upokarzające, prawda? W naszym świecie, gdzie wiara często ma komfort wolności, gdzie Kościół czasami może wtopić się w rutynę, łatwo zapomnieć o ciężarze tego, ile to kiedyś kosztowało. Co rodzi pytanie, które nie jest łatwe, ale warto je zadać. Gdyby ryzyko było dziś takie samo, czy zbieralibyśmy się jak oni? Czy wykuwalibyśmy naszą wiarę w miejscach, w których żyjemy, w miejscach, w których pracujemy, w miejscach, w których się spotykamy, wiedząc, ile nas to może kosztować? Bo dokładnie to zrobili oni. A to, co zostawili w tej małej, cichej sali modlitewnej, to nie tylko historia. To wyzwanie, świadectwo, przypomnienie, obalające mit o późno ubóstwionym Jezusie. Jest historia, która jest dziś często opowiadana, zwłaszcza w przestrzeniach akademickich, dokumentach i popularnych książkach. Jest to idea, że Jezus nie był pierwotnie czczony jako Bóg, że z czasem jego reputacja rosła, historie się rozszerzały, a wieki później potężni przywódcy i teologowie postanowili uczynić go Bogiem, głównie z powodów politycznych lub jednoczących. I to jest zgrabna teoria, Na pierwszy rzut oka logiczna, łatwa do powtórzenia. Ale podłoga z Megiddo cicho i stanowczo opowiada inną historię. Ponieważ mamy tutaj nie manuskrypt czy sporną tradycję, ale fakt archeologiczny, mozaikę zbudowaną na podłodze chrześcijańskiej przestrzeni kultu, która sięga około 230 roku po Chrystusie, a na niej, jasno jak słońce, widnieje inskrypcja „Dla Boga Jezusa Chrystusa”. To nie jest legenda, ni jest to poetycki zwrot. To proste, bezpośrednie oświadczenie uwielbienia złożone przez zwykłych ludzi na długo przed tym, zanim Imperium Rzymskie dało chrześcijanom jakikolwiek status prawny. Nie napisał tych słów żaden biskup ani cesarz. Był to lokalny wierzący, ktoś taki jak Aceptus, ktoś, kto dał to, co miał, aby uczcić tego, którego znał jako Pana. I to jest sedno. To nie zostało narzucone z góry. Nie zostało opracowane na soborze. Było przeżywane, kochane i głoszone od dołu. Więc kiedy ktoś mówi, że Jezus stał się Bogiem dopiero w I wieku, kamienie w Megiddo mówią co innego. A kiedy Objawienie, rozdział 18, odnotowuje słowa Chrystusa: Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec, to nie jest tylko wielkie teologiczne zdanie. Jest to prawda, którą pierwsi chrześcijanie już posiadali. Nie dlatego, że ktoś im kazał, ale dlatego, że znaleźli coś, kogoś, kogo nie mogli wyjaśnić inaczej. Eucharystia, ryba i chleb życia. Kiedy cofamy się i patrzymy na wszystko, co zostało ujawnione na mozaice z Megiddo, rybę, inskrypcję, odniesienie do stołu ofiarowanego Jezusowi, wszystko zaczyna łączyć się w coś więcej niż tylko archeologiczne piękno. To nie są przypadkowe obrazy, to nie są oddzielne deklaracje. Są to części jednej zjednoczonej historii. Ryba nie była tylko tajnym znakiem. Wskazywała na Jezusa jako Zbawiciela. Stół, ofiarowany jako pamiątka, nie był tylko meblem, był sercem wczesnego kultu. A potem jest kontekst modlitwy, sama przestrzeń, pełne szacunku, poświęcenie Bogu Jezusowi Chrystusowi. Każdy element jest częścią większego gobelinu, a kiedy prześledzisz nici, prowadzą one do czegoś niepodważalnego. Osoba Jezusa postrzegana i czczona jako boska. To przywodzi na myśl słowa Jezusa w Ewangelii Jana, rozdziale 6, gdzie mówi: Ja jestem chlebem życia. Nie tylko ten, który daje chleb, ale sam chleb. Ten fragment oczywiście następuje po cudzie nakarmienia 5000. Moment, w którym Jezus wziął garść chleba i kilka ryb i nakarmił tłum. Ale ten cud nie dotyczył tylko zaspokojenia głodu. Nie chodziło tylko o współczucie. Było to objawienie. Jezus nie tylko zapewniał pożywienie, ujawniał, kim jest, a pierwsi chrześcijanie widzieli to wyraźnie. Nie oddzielali tego, co Jezus zrobił, od tego, Im Jezus był. Ten, który pomnożył ryby i chleb, był tym samym, którego spotykali w komunii, tym samym, któremu ufali jako Zbawicielowi, tym samym, którego nazywali Bogiem. Kiedy patrzymy na tę mozaikę, nie patrzymy tylko na dewocyjne dzieło sztuki. Jesteśmy pośród teologicznej deklaracji wyrażonej w płytkach i kamieniu, wykonanej rękami, które dokładnie wiedziały, co ogłaszają. To nie był spektakl, nie było to ozdobne, było to uwielbienie jako wyznanie, uwielbienie jako tożsamość, uwielbienie jako teologia. Ta mała sala modlitewna w Megiddo mogła nie mieć przepychu, ale w cichy i potężny sposób przemówiła głośniej niż jakakolwiek katedra. Opowiedziała historię Jezusa nie tylko jako wspominanego, ale jako odnalezionego, nie tylko jako mistrza czy proroka, ale jako chleba życia, jako Boga pośród nich. Dlaczego to ma znaczenie dzisiaj? Wiara, dowody i dziedzictwo. Teraz to wszystko prowadzi do prostego, ale ważnego pytania. Dlaczego to ma znaczenie? Dlaczego stara mozaika pod więzieniem w północnym Izraelu miałaby coś dla nas dzisiaj znaczyć? Odpowiedź jest osobista i głęboka. Ta mozaika nie jest tylko eksponatem muzealnym. To nie jest tylko coś, czym można się zachwycać za szkłem. To głos z przeszłości. Głos, który odmawia milczenia. Głos, który mówi nam, że pierwsi naśladowcy Jezusa nie byli zagubieni, nie wahali się i nie czekali i na pozwolenie, by wierzyć. Oni już wiedzieli, kogo czczą. A to, co po sobie zostawili, to więcej niż kamień i symbol. To dowód. Nadaje to wagę Ewangeliom. Uwiarygodnia twierdzenia wczesnego Kościoła. Pokazuje, że teologia, którą czytamy w Nowym Testamencie, nie ewoluowała powoli. Była już żywa, była już praktykowana, była już czczona w ukrytych miejscach takich jak Megiddo. Dla dzisiejszych wierzących powinno to być niesamowicie budujące, ponieważ oznacza to, że nasza wiara nie jest zbudowana na legendzie czy folklorze. Jest zakorzeniona w historii, w świadectwie, w prawdzie wykutej nie tylko w piśmie, ale i w kamieniu. A dla tych, którzy pozostają sceptyczni, którzy zastanawiają się, czy wiara w Jezusa jako Boga została wymyślona znacznie później, z powodów politycznych lub instytucjonalnych, ta mozaika przedstawia ciche, ale niezachwiane wyzwanie. Jeśli Jezus nie był postrzegany jako boski na początku, to dlaczego jego pierwsi naśladowcy umieszczali to przekonanie w samych fundamentach miejsca, w którym oddawali cześć? Dlaczego podejmować takie ryzyko? Dlaczego głosić tak odważne twierdzenie, chyba że było to już dla nich głęboko i niezaprzeczalnie prawdziwe?
Ponieważ żyjemy w świecie, który często staje się bardziej cyniczny, bardziej lekceważący, a nawet wrogi wierze, to odkrycie niesie ze sobą swego rodzaju cichy opór. Przypomina nam, że prawda nie zawsze żyje na powierzchni. Czasami czeka pod ziemią, czasami przetrwa w cichych zakątkach, ale zawsze trwa. A teraz, gdy została odkopana, znowu przemawia. Kamienie pod Megiddo opowiedziały swoją historię. Pokazały nam śmiałość wczesnej wiary, klarowność wczesnego uwielbienia i trwałą prawdę o tym, kim jest Jezus. I być może, tylko być może, ta historia wyszła na jaw teraz, ponieważ jest potrzebna bardziej niż kiedykolwiek.